Pierwsi zarażeni koronawirusem już na terenie województwa lubelskiego. Ministerstwo Zdrowia opracowało bardzo praktyczną broszurę, dzięki której mamy wszyscy szansę wpłynąć na jego nierozprzestrzenianie się. Po pierwsze, jeśli odczuwacie duszności, gorączkę, kaszel lub macie problemy z oddychaniem, należy natychmiast skontaktować się z najbliższą stacją sanitarno-epidemiologiczną, bo niewykluczone, że jesteście zarażeni koronawirusem. Numer kontaktowy to pięćset dziewięć dwieście osiemdziesiąt dwa jeden jeden dziewięć. Jeśli występuje problem z połączeniem się z sanepidem, należy zadzwonić na numer alarmowy sto dwanaście lub do najbliższego oddziału zakaźnego na numer osiem jeden cztery pięć zero dwa dwa zero pięć. Warto przy tym pamiętać, że jeśli istnieje prawdopodobieństwo zarażenia, należy pozostać w domu, by nie doprowadzać do ewentualnego rozprzestrzeniania się wirusa. Należy swój stan zdrowia konsultować telefonicznie. To operator, dyspozytor lub lekarz po drugiej stronie słuchawki na podstawie opisu objawów zdecyduje, czy niezbędna jest hospitalizacja. Jak przeciwdziałać rozprzestrzenianiu się wirusa? Często myj ręce nie krócej niż trzydzieści sekund. Unikaj dotykania oczu, nosa i ust. Zasłaniaj usta i nos zgiętym ramieniem, kiedy kichasz lub kaszlesz. Nie zbliżaj się do osób chorych.